Niektórzy są w stanie pomyśleć, że Bóg jest sadystą, bo każe Izraelitom patrzeć i adorować na coś, co ich zabija. To jest trochę tak, jakby narkoman miał patrzeć na ścieżkę najlepszego towaru albo alkoholik na butelkę wódki. Ten na pozór nielogiczny i niezrozumiały symbol Starego Testamentu jest figurą tego, co wydarzy się w Nowym. Paweł napisze: On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu. Jezus stał się grzechem dla nas. Stał się tym, z czym ja boję się zmierzyć, z czym ja sobie nie radzę. Przyjął mój grzech na siebie i zabił go w sobie na drzewie krzyża. Dlatego krzyż nie jest dla mnie miejscem bojaźni, miejscem lęku, niezrozumienia, tylko jest źródłem nadziei. Jest miejscem uzdrowienia, uwolnienia, jest moim najlepszym lekarstwem i antywirusem, odwykiem. Logicznym byłoby w sytuacji, w której byli Izraelici, patrzeć pod nogi, a nie w górę na miedzianego węża. Ale to jest symbol tego, do czego wzywa nas dzisiaj Pan Bóg. Nie mam patrzeć pod nogi na to, o co się potykam. Nie mam patrzeć i kontemplować swojego grzechu, swojej słabości, swojej nieporadności, ale mam patrzeć na krzyż Chrystusa, który jest dla mnie uzdrowieniem i lekarstwem. Z wiarą spoglądać na tego, który stał się moim grzechem, aby ten grzech już mnie nie dotykał. Skąd wziąć taką wiarę? To jest bardzo dobre pytanie, które wielu zadaje. Święty Paweł powiedział, wiara rodzi się z tego, co się słyszy. I dzisiaj odzwierciedlenie mamy tego w Ewangelii. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Od paru tygodni staram się pokazać, a od paru dni nagrywać Słowo Boże, żeby uzmysłowić wszystkim, że to Słowo samo o sobie mówi: we mnie jest nadzieja, we mnie jest Twoje uzdrowienie, we mnie jest Twoje nowe życie. Jeśli mówisz, że nie masz wiary, to zacznij słuchać Słowa Bożego, zacznij je czytać, a Twoja wiara zacznie się rodzić naturalnie.